I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy, hej!
Przybieżeli do Betlejem pasterze.
O, siemanko widzowie, nie wiedziałem, że już jesteście. Trochę mnie poniosło i dzisiaj będziemy sobie nadal skakali, tylko że święty Mikołaj się potknie. A jak się niby potknie? No idzie, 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 zagapił się i fru zlatuje. Więc widzowie, trzymajcie kciuki, żeby święty Mikołaj doleciał. I dajcie lajka, bo jak nie dacie lajka, to Mikołaj do was nie przyjdzie, nawet i 6 grudnia i w Wigilię. I to będzie bardzo niedobrze, bo moi widzowie muszą mieć prezent. Muszą mieć, normalnie nie mogą nie dostać prezentu, więc jeśli nie dostaniecie, to się na was obrażę. No i święty Mikołaj się rozleciał. Leciał do was, nie daliście szybko lajka. No i teraz musi od nowa lecieć. No i no zobaczymy, jak doleci. Wy to widzieliście? Co to było? W sensie leciałem. Leciałem i teraz w to. Ej, lol, to jest najłatwiejsze w takim razie. Ja myślałem, że tego nie mogę dotknąć. Albo nie mogłem. Dobra, lecimy, lecimy. Zobaczymy, czy święty Mikołaj do was tym razem przyleci. Jeśli tym razem do was przyleci, to będzie aż świetnie. No i nie doleciał. No znowu się wywalił. No znowu się wywalił. A jak doleci, to pójdziemy na publiczny serwer. Co? A teraz nagle... Tu żyję. A tu się rozpadam. Co to miało być? No, że święty Mikołaj teraz leci u was nawet na ekranie, no to nie znaczy, że tak chamsko się można się postępować. Dobra. Ej, o, wow. Co to jest, widzowie? Dobra, lecimy. Zobaczymy, czy teraz święty Mikołaj do was doleci. O, widzę, że już celuje święty Mikołaj. Aj, rozsypał się. Widać, że musicie dorzucać te suby cały czas i lajki. Dobra, leci, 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 leci. Dobra. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. O nie. Dobra, musimy dobrze wykręcić. Ja wam przypominam, że ja mam rękę w gipsie, więc...
Mi jest ciężej niż wam. Niż no, naprawdę. Mało mi brakuje. Oj, drugi święty Mikołaj. Serwer świętych Mikołaj. Naprawdę. Dobra. Manewrujemy. Ej, tylko to tak przejść? Aj, to trzeba tak robić takie. Odbijamy się. Przeleciałem najgorsze. Okej, widzowie. Najgorsze znaczy przed nami najgorsze. Na pewno. No! Co? Już bym był na końcu. No i głowa jedynie tam spadła. Dobra, więc spadamy, spadamy. Teraz musi być, teraz na pewno. Teraz na pewno. Dobra. Teraz na pewno ten święty Mikołaj ma. Manewruje. O. Dobra, panie montażysto, niech pan da choinkę. Może choinka coś zrobi, może choinka da szczęście. Może choinka da szczęście nam tu. Zobaczymy. Na jedną rundę. Po jednej rundzie proszę ją wyłączyć. Bo do 6 grudnia jest Mikołaj, a później znowu będzie wymiana. O, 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 żeby nie dała tylko pecha, żeby nie dała, panie montażysto, pecha. No i dała pecha, niech w tym momencie znika choinka stąd. Dobra. Więc skaczemy. Uwaga. A weźmy, kupmy coś. Fast timer, co to jest? Kupiłem. Aha. Fajnie. Kupiłem podwójny czas. A chciałem to bardzo przelecieć. No to już wiem, co to znaczy i już tak nie będę robił. Ty kupiłeś dodatkowy czas, a ja kupiłem specjalnie razy dwa czas.
Dobra, skaczemy, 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 skaczemy. Dobra. I dobra. I niedobra. I niedobra, i niedobra, i niedobra. Dobra, święty Mikołaj leci. Czy nam się uda przelecieć to? Ojojoj, widzieliście, jak święty Mikołaj leciał do was? Dobra. Dobra, minuta 16. Musi Mikołaj tu dolecieć. Od razu manewruję. LOL! Dobra, dobra, 40 sekund. Czy się uda? Musi się udać. Ale się udało! No, no, no. Ale się udało. Dobra, lecimy na drugą wieżę. Nowa wieża! Ale się ucieszyłem. Ej, lecimy w tym samym momencie. Patrzcie, co to widzowie jest. Nie. Przejąłem się tamtą tabelką. Ej, czemu muzyka nie gra? Co to było? Na tym teraz tak dałem radę? Kliknąć? Ajajaj. Teraz muzyczka gra. Dobra, już nie będzie grała muzyka. Bo wam tam zagłusza tamtą normalną. Nie! A. Wcześniej zapomniałem, że pan montażysta wam zawsze dorzuca muzykę, sorka. <laughs> Nie. Dobra, musimy sobie wziąć łatwiejsze. Co to jest? A. Dobra, wezmę easy, naprawdę. Mam rękę w gipsie, przepraszam was. Po 10 grudniu pojawią się odcinki, jak już gram normalnie. Bez ręki w gipsie.
Jeszcze wpadnie short, jak nagrywam przemianę. Ręka w gipsie kontra ręka bez ręka i w gipsie. <clears throat> No, dobra, ostatni raz skaczemy. Uwaga, czy Mikołaj dojdzie? Czy Mikołaj dojdzie dzisiaj? Czy Mikołaj doleci z bieguna? Z bieguna czy doleci? To się wypipka w montażu. Dobra, uwaga, ostatni raz lecimy. Ale teraz do 3 razy sztuka. Lecimy. Lecimy, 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 lecimy. Nie, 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 nie. Dobra. Dobra. Lecimy. Uwaga. Teraz kratki. O nie. I tak! Doleciał święty Mikołaj! Doleciał do was. W takim razie udało się! Więc w takim razie liczcie na jakieś porządne prezenty. A tamten drugi Mikołaj teraz będzie się cały czas starał, żeby do was dolecieć. Więc w tym momencie dajcie Robuxy i ja kończę odcinek. Znaczy nie dawajcie Robuxów, ja kończę odcinek. Elo!